Grzegorz, rozumiem, że twoja najwierniejsza fanka nie będzie po tym meczu zadowolona.
No nie, no myślę, że będzie, bo nie widziałem mnie już miesiąc, także się ucieszę, aczkolwiek no wynik jest taki, jaki jest, także myślę, że i tak patrząc na perspektywę ostatnich meczy, no to walczyliśmy chyba najlepiej spośród tych wszystkich trzech spotkań wyjazdowych i no szkoda, no ale ciężko.
No właśnie, na pewno walki nie można odmówić tobie. Byłeś taką siłą napędową w dzisiejszym meczu. Nie masz żalu do kolegów, że nie poszli za tobą?
Nie mam żalu, pracujemy razem, tworzymy drużynę, do nikogo z nich nie mam żalu, bo wiem, że Tony i Mike potrafią zaskoczyć i fantastycznie grać i rzucać trójki za trójką, znajdować partnerów, no szukają gdzieś swojego rytmu, a przyjdzie, wszystko przyjdzie. Arabas też tak nie będzie cały sezon grał, bo to jest po prostu niemożliwe. Może wtedy oni zapalą i też mam nadzieję nie będą mieć żalu wtedy do mnie, dlatego no po to jest nas 10, żeby 10 ludzi grało i się wykorzystywało nawzajem, także.
Jadąc do Słupska, mieliście zapewne nadzieję, że szczęście nie będzie czarnym sprzyjać drugi raz, tak jak w ostatnim meczu z Treflem Sopot. Okazuje się, że czarni byli po prostu lepsi. To szczęście nie musiało sprzyjać im, ponieważ kontrolowali przebieg spotkania. Byli lepsi?
Znaczy przede wszystkim na hali Gryfii gra się ciężko, to wiadomo. Słupsk to nie jest zespół zbudowany na awans do playoffów, tylko bodajże na medale. Są to mądrzy chłopcy, którzy świetnie realizowali swoje założenia chyba taktyczne na dzisiejsze spotkanie. Także ciężko mówić tutaj o... Moim zdaniem Słupsk zagrał tak, jak powinien zagrać. No, mnie cieszy to, że nie przegraliśmy tu 20, tylko no mówię, no jakiś postęp z tej walki jest i utrzymaliśmy chyba drugą połowę nawet na remisie, może nawet wygraliśmy ją, także no gdzieś to światełko w tunelu mam nadzieję, że w końcu dla nas zaświeci.
Czarni rozpracowali Polpharmę. Czy to Polpharma nie zrealizowała swoich założeń przedmeczowych?
Znaczy ciężko powiedzieć, bo nie uważam, żeby Czarni nas rozpracowali, bo i tak rzucaliśmy po części z czystych pozycji, mieliśmy i kontrę, i straty miała drużyna Czarnych, które wykorzystywaliśmy. My po prostu robimy za dużo takich prostych strat, jakieś wybicie piłki w nogę, potem drugi raz, jakieś, to są wszystko 2, 4, gdzieś 10 punktów, które tu by nam dały zwycięstwo. To są właśnie gdzieś nasze jakieś takie dziwne zachowania, można powiedzieć nawet na etapie juniorskim, które no nie powinny nam się w ogóle przytrafiać, a mówię, to jest te parę oczek, które nam zawsze brakuje do wygrania meczu.
Grzegorz, w imieniu zaprzyjaźnionych z Polpharmą słupskich kibiców życzę wam powodzenia w najbliższych meczach.
Ślicznie dziękuję i Słupskowi też życzę wszystkiego dobrego. Nie z Polpharmą oczywiście, ale życzę.
Paweł, no wszystko wskazuje na to, że po ostatnim dreszczowcu nie chcieliście sobie fundować podobnej historii.
No nie, no, nigdy się nie chce tak w takich okolicznościach wygrać, chociaż to dla kibiców jest, no i dla nas też takie, no fajna sprawa, taki mecz, ale zawsze to jest loteria, taka końcówka. Dzisiaj udało się jej uniknąć, chociaż no, pod koniec też Polpharma zmniejszyła tą przewagę, którą sobie wypracowaliśmy przez cały mecz.
Ale nie popełniliście tych samych błędów, które były widoczne w poprzednich spotkaniach. Mam tutaj na myśli chociażby słaby początek. To mściło się w dalszej części spotkania. Rozumiem, że bardzo mocno nad tym pracowaliście.
To znaczy, no nad tym ciężko pracować, to jest nasze podejście tylko. No, cały czas staramy się przed meczem rozmawiać o tym i nastawiać się na to, że musimy od początku zacząć mocno i no, grać tak, żeby rywal nam nie odjechał, a to żebyśmy my tak starali się budować naszą przewagę od samego początku. No dzisiaj to się udało, że graliśmy dobrze, zespołowo od samego początku i no Polpharma tak naprawdę to my kontrolowaliśmy ten mecz. No, cały przebieg meczu to był no, po naszej stronie, myślę, że nieźle to wyglądało.
A z czego twoim zdaniem wynika fakt, że to właśnie w tym meczu kilku zawodników czarnych odblokowało się psychicznie? Mam tutaj na myśli Pawła Kikowskiego, Scotta Morrisona.
To znaczy nie wiem, czy psychicznie się odblokowało. Scott, to jest, my się przygotowujemy na każdego rywala inaczej. Dzisiaj mieliśmy więcej piłek grać pod kosz na naszych wysokich i no i Scott kończył te piłki, miał powiedzmy, no myślę, że dużą przewagę mieliśmy na pozycji numer 5 dzisiaj i to staraliśmy się wykorzystać. Udało się, Scott zdobywał łatwe punkty i we wcześniejszych meczach no z Treflem na pewno rywal jest trudniejszy pod koszem, z Anwilem tak samo był trudny przeciwnik do pilnowania i w obronie i przepchać go w ataku też było ciężko, także tych punktów może spod kosza było mniej. A dzisiaj, no tak jak mówiłem, mieliśmy dużą przewagę i wykorzystaliśmy to. A Paweł Kikowski, no on musi po prostu trafić parę trójek i dzisiaj w końcu trafił, także będzie na pewno lepiej i on sam o tym dobrze wie i on też jest zadowolony, także na pewno w Kołobrzegu będzie jeszcze lepiej z jego strony, jestem tego pewien.
Paweł, na forach internetowych trwa gorąca dyskusja na temat tego, kto jest lepszym rozgrywającym, Mantas Cesnauskis czy Stanley Burrell? Z którym z zawodników gra ci się lepiej? Czy z Mantasem, którego znasz dłużej?
No na pewno tak, bo tak jak powiedziałeś, znamy się dłużej i rozumiemy się na pewno dużo lepiej niż ja ze Stanleyem, ale to są dwaj różni zawodnicy. W ogóle kto wtedy, kto jest na boisku, kto jest rozgrywającym, no to nasza gra wygląda wtedy inaczej. Ze Stanleyem no, więcej jest takich wejść jego pod kosz, on stara się wtedy rozrzucać piłkę albo kończyć sam. Mantas gra spokojniej, dużo bardziej szuka zawodników tak na obwodzie i pozycji takich rzutowych. Dużo mniej jest jego właśnie tych wejść pod kosz. Ta nasza gra wygląda trochę inaczej, troszkę właśnie spokojniej, a ze Stanleyem gramy szybciej, szybszą kontrę, on no, bardzo szybko wyprowadza piłkę. Także no, myślę, że jeden i drugi jest nam bardzo potrzebny i na pewno z biegiem czasu i mi, i wszystkim innym zawodnikom ze Stanleyem będzie się grało lepiej, bo będziemy się dużo lepiej rozumieć na boisku.
Paweł, czy jesteś w stanie obiecać nam, że ta postawa, jaką zobaczyliśmy w dzisiejszym meczu, będzie trwałą tendencją?
No mam nadzieję, że tak. No, obiecywać nie ma tutaj co, bo to Życie przynosi raz lepsze dni, raz gorsze i zobaczymy, jak to będzie. Ja mam nadzieję, że teraz gramy, no, tak większą intensywność meczy mamy. Mam nadzieję, że z meczu na mecz myślę, że gramy, rozumiemy się coraz lepiej. Ta gra minimalnie lepiej tak, no, idzie do przodu. Mamy no, dalej dużo, dużo przestojów, dużo gorszych momentów podczas meczu, ale no, musimy nad tym pracować, będziemy o tym na pewno rozmawiać i będziemy się starać wyeliminować te błędy. Także no, to jest teraz kwestia taka, żebyśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, że Paweł się odblokował, Scott i teraz jak każdy będzie dawał coś więcej od siebie do zespołu, to na pewno ta nasza gra będzie wyglądała dużo lepiej.
I na koniec zapytam cię, czy trener pogratulował wam dzisiejszej wygranej?
Tak, trener zawsze nam gratuluje po meczu wygranej, jeśli wygrywamy, zawsze nam gratuluje wygranej. Jak jest...
A nie obraża się na was po przegranej?
Nie, nie ma takiej możliwości. No to trener rozumie to, że no może mieć gorszy dzień, czy no ta gra nam się nie klei, czy przeciwnik zagrał bardzo dobrze, no i nie byliśmy w stanie ich powstrzymać, także on to wszystko rozumie i po przegranym no, czasem jest gorąco w szatni, czasem cisza i analizujemy to na następny dzień, a po wygranym zawsze są gratulacje i czasami jest po słabej grze, no to też później analizujemy na drugi dzień nasze mecze. Po wygranym też, po dobrym meczu takim na pewno też dużo błędów jest i będziemy mieli co rozmyślać, co poprawić i żeby ta nasza gra wyglądała coraz lepiej.
Dziękuję bardzo.